Cześć, tu Bruder Fan od kuchni.
Kuchni?
Dzisiaj mój mały skrzat, w sumie nie taki mały, co to za sztuczka była? Będzie mi pomagał z piernikiem. Pamiętacie, jak kiedyś yy, nastawialiśmy piernik? Pamiętasz czy nie pamiętasz?
Mhm. A, a.
Nie pamiętasz?
A, a.
Co stał w lodówce? To teraz wyciągnęliśmy go z lodówki, trzeba go trochę ogrzać.
Mąkę otwieram.
Nie wiem, mam nadzieję, że nam się uda go wyciągnąć z tego.
Mm.
Mąkę, żeby posypać. Od razu nastawiamy piekarnik na...
Mm? Mąką posypać?
Tak, żeby nam się nie kleiło. Na sto osiemdziesiąt stopni.
Ja lubię wałkować.
Na termoobieg. Czekaj, ja ci tutaj spróbujemy to wybrać.
Ja chcę wałkować.
Dobrze, będziesz wałkował. Oczywiście ręce trzeba umyć przed. Umyłeś?
E, nie.
No to trzeba iść, umyj.
To idę szybko umyć.
Dobra, to umyj szybko. Ja swoje umyłam. Antoś myślał, oj, chyba tą łopatką pyszne.
O, no. Umyłem!
Wytarłeś dobrze?
Mhm.
O, szybko to zrobiłeś. Dobra, tu trzeba wyciągnąć jednak. Już jesteśmy, dzwonił do nas tata, a w międzyczasie przyszła Justyna.
Ręką. Patrz, mama.
Słuchajcie, przełożyliśmy to ciasto.
Jedno.
Antoś, nie rękawy do ciasta.
A czy mogę rozwałkować?
Dałam trochę mąki. Nie, damy sobie tak, żeby było czyściej, to trzeba trochę myśleć. Lepiej. Ciasto już jest mięciutkie.
Mogę?
Justynko, chcesz tutaj w tej miseczce zobaczyć, tak?
Mogę?
Co tu jest?
Mogę, mama?
Antoś tutaj karmił Justynę, Justyna smakowała ciasto.
Mama, mogę
Jak? No, musisz trochę dociskać. Trzeba rozwałkować ciasto.
piętnaście minut minęło, ciasto się już upiekło. Czekamy teraz, żeby przestygło. Podzielimy na trzy części i będziemy smarować.
Ciesiu.
Piernik się nam upiekł.
Jak?
Yy, przekroiłam na trzy, tak z miarą było. Słuchajcie, mamy takie powidła śliwkowe z piernikową nutą, edycja limitowana. Antoś posmakował, chociaż nie lubi, nie lubi śliwki, ale stwierdził, że będzie jadł. Fajne, co?
Mhm.
Z Łowicza takie znaleźliśmy. Niam, niam, niam.
Mm.
Naprawdę pycha są. Yy, I palce lizać, no.
Palce liza. Mama, to wystarczy?
Oj, chyba wystarczy, tak.
Ale zobacz, czy ciężka.
Ciężka, ja wiem, że ciężka.
Nie, jest lekka.
Patrzcie się, jaką Antoś księgę przyniósł. Wielgaśną. Dobra. Czekaj, czekaj.
To chyba robi się jakieś ogrodzenie <laughs> dla tego piernika.
Na chwilę przy... musimy przyłożyć książkę, żeby nam tutaj... Antoś, ale nie tak mocno, bo się rozjeżdża. Czekaj, jeszcze raz. Musimy go wyprostować. Okej. Justyna, co ty tam grzebiesz?
Komu?
I przykładamy książkę, żeby docisnąć, żeby się dobrze skleiło. A później tak sobie postoi parę godzin, a później wkładamy
Parę godzin?
parę godzin. Później włożymy go do, owiniemy folią spożywczą, włożymy do lodówki i tak dzień przed świętami zrobimy polewę i ozdobimy.
A jak będę chciał... Mama. Mhm.
A ty co chciałeś?
No bo, a jak będzie mi się chciało yy, yy, czytać tą książkę?
No to dzisiaj już nie będziesz czytał, mamy inne plany.
Ale ja będę chciał, chciał mi się oglądać.
Aha, Justynka, co ty tam podjadasz? Jakie jest? Pyszne. Dobra, to my uciekamy. Życzymy wam pięknego dnia. Pa, pa!
Pa, pa! Czuję.